Siemano widzowie, ja jestem Filpan i dzisiaj zagramy sobie draft z jednej ligi. Jeśli chcecie oczywiście, y, zostawcie koniecznie sub, bo lecimy po tysiąc dwieście subskrypcji. Wbijajcie na inne filmy, subskrybujcie oczywiście. I dzisiaj zrobimy sobie draft z jednej ligi, mianowicie z Premier League. Jeśli chcecie więcej odcinków em, z draftu, to piszcie w komentarzu, bo teraz mam w planie i właściwie to nie mam w planie, tylko to będzie pewne, że od poniedziałku do niedzieli robię daily, w którym codziennie będę nagrywał jeden film ze Smog Games lub z jakiegoś E A Sports czy coś takiego. I codziennie również będę nagrywał po jednym shortcie e, na kanał piłkarski. E, więc, więc tak jakby w tydzień nagram czternaście filmów, więc myślę, że e, fajne. E, więc koniecznie subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. A my już bez przedłużania zaczynamy draft. Formacja... Nie mamy zbyt dobrych, ale weźmiemy sobie cztery jeden dwa jeden dwa. Jest to fajna formacja. Nie gram nią na co dzień, ale jest spoko, z tego co wiem. I uwaga, mamy dobra, mamy do wyboru Doku, którego uwielbiam, i Van Dijk'a, ale Van Dijk to naprawdę dobra karta. Więc weźmiemy sobie dziewięćdziesiąt sześć Van Dijk'a. Ostatnio w Pack and Play w ogóle dropnąłem naprawdę dobrą kartę. W Pack and Play dostałem Bonmati dziewięćdziesiąt sześć, kumacie to? I mamy Bergę i Alissona, no oczywiście, znaczy ym, Martineza i Alissona, no tutaj chyba prosta piłka, najlepszy bramkarz w całej grze, jak do tej pory Martinez dziewięćdziesiąt cztery będzie na naszej bramce. Uuu. Mamy jedną kartę, mamy Kerkeza, mamy Kerkeza, zawsze coś. Mamy Leny Yoro, jest Haaland na tej karcie, na obronie dziewięćdziesiąt cztery, więc oczywiście go wybieramy. Okej, mamy do wyboru aż trzech zawodników, jedną zawod-, w tym jedną piłkarkę, a nie zawodnika. Weźmiemy sobie Walkera, weźmiemy sobie Walkera, nie będziemy cudowali z tymi babami. Okej, no tutaj wybieramy Rodriego, no bo to jedyny nasz wybór, nie? Na razie idzie idealnie i nadal nieprzerwana ta passa, bo trafiamy Iwobiego z Fulham. Okej, mamy aż cztery karty do wyboru. No dobrze, wybieram chyba Martinelliego. Dobra, wybieram Martinelliego. Uuu. No i jest pierwszy problem. Wybierzemy sobie Brahima Diaza, najfajniejszy zawodnik. No i jeszcze jeden problem. Jezu, co to są za napastnicy w ogóle? Jakiś shit.
Trzy ostatni zawodnicy i żaden z nich nam nie wszedł do składu. Znaczy, by nie wszedł, jakbym oczywiście ich miał. Yy, potrzebnych, nie? Jezu, co ja gadam w ogóle? Dobra, mamy do wyboru Mkambę i Guardiola. Wybierzemy Guardiola. Za Kerkeza to zgranie nam chyba poprawiłby. Nie, nic nam nie poprawi, ale ja go bardziej lubię. Ale mam mniejszą overall. Dobra. No tutaj oczywiście możemy wziąć tylko Pedro Porro. Więc te, te, to, to też robimy. Uuu. <coughs> Trzy karty z Premier League. Ym, nie Future Star, tylko Succession chyba to jest. Tak chyba to się nazywa. Ale to nie jest tam oczywiście tutaj prosty wybór. Super zawodnik Omar Marmoush. I on też wejdzie nam do składu. On też może pełnić rolę na jakiejś chcemy pozycji, więc jak będzie nam brakowało napastnika, to on może go zastąpić. No i tak samo, tak samo na S P O, ale on bardzo mi się podoba, jak gra na napaści. Ostatnio zdobył hat-tricka w jakieś trzydzieści minut. No więc, no Zasmicz. Zasmicz. Mm, Okej. I mamy Havertza. Mamy Havertza i Palmera. Palmer jest lepszy, więc wybieramy. I on może nam wejść za Brahima Diaza, więc brakuje nam już tylko jedna karta, napastnik. Uwaga! Co jest z tymi napastnikami? Jeden napastnik nam wpadł. Yy, dobra, bierzemy sobie Mbappé. Powoli tracę nadzieję. Nie no darmo. Nie ma ani jednego. Wybieramy sobie Cristiano Ronaldo, Krystynkę. Dobra. Dobra. Uuu. No nie idzie to najlepiej. Brakuje nam jedna karta. Dobra, jest Rice, jest Rice. Malen. Dobra, wybierzemy Malena. Malen. Nie, Malen nam nic nie pomoże. A może Malen na, na napaść? Może na napaść! Mamy to! Mamy cały skład z Premier League. Jeszcze mamy Alejandro Garnacho. No, za Martinelliego nie no, za pana, pana. Nic nam się nie polepszyło, pogorszyło. Okej, jest Eden Hazard, jest Eden Hazard. No, no jest w składzie. Okej, no wybieramy Salaha, to chyba oczywiste jest.
Oczywista oczywistość. No a czy on jest taką ikoną bardziej? Więc dałbym go, wywaliłbym go ze składu, a tutaj bym dał Salaha. Okej. dziewięćdziesiąt jeden cena trzydzieści trzy zgrania i oficjalnie już za pierwszym draftem. W, w, w tamty jeszcze nagrałem odcinek, ale on nie wyszedł. Tam nie byłem, dopiero ławkę zaczynałem, ale brakowało mi dwóch kart bramkarza. No ale po prostu te, też bramkarza i po prostu, wiecie, słabo wyszedł. No nie draft, tylko film, no więc go przerwałem. Okej. No i to też fajnie by było, jakbym miał trenera z Premier League, niestety jest z Manchester United, ale, ale z Premier League. Ale z Premier League, więc może być. O! A propos Premier League. Tapety z Premier League. Ale ja, ja próbowałem, nie da się. Nie róbcie tego. Dobra, gramy mecz online. Lepsze nagrody się dostaje. O. No, zawsze ludzie, z którymi gram, mają po prostu skład naprawdę dobry. Tak to też jest, nie? Obejrzymy sobie go tak, bo są wyrównane szanse. Lecz ja nigdy, ale to nigdy na draftach nie wygrywam z tak samo dobrym składem, nie? Na razie jest zero do zera. O, Martinelli ma sytuację. Okej, jest! Bramka! Mamy bramkę. I tu już... Dobra, De Bruyne jeszcze ma szansę na akc- akcję bramkową ma De Bruyne. No niestety tracimy gola na jeden do jednego. I jeszcze Leny Yoro ma sytuację. Jest! Matko Bosko, przestrzelił. Okej, Rodri, Rodri, ty tylko nie zmanisz, co nie? Rzadko widzę, że się strzela gola tak szybko w dogrywce, ale, ale on tego nie zmanił i jest dwa do jednego. Zgubiłem moje wszystkie limitki z Panini, nie? I został mi tylko Rodrigo z Golatki Just Kick It wczorajszy. Jak nie widzieliście filmu, to wbijajcie. Jeszcze Marmoush z sytuacją, jeszcze, jeszcze, jeszcze podwyższa wygraną. I trzy do jednego. Mamy kolejny. Mamy kolejny. Ale z tym składem, no to już sobie raczej nie poradzę. Nie poradzę sobie. No wątpię, wątpię. Nie. Dobra, mamy takie same znowu, mamy takie same. Yy, po dziewięćdziesiąt jeden yy, oceny i dziewięćdziesiąt i trzydzieści trzy zgrania i mamy to! Już w czwartej minucie Omar Marmoush strzela bramkę. Jeszcze mamy z sytuacją.
No ale on to to przestrzelił. No nie może być za pięknie. No ale Frenkie de Jong jest dobry w wolnych. No i to też nam pokazuje. Strzelając bramkę na jeden do jednego. jeden do jednego. Kyle Walker z kontuzją. Wchodzi z boiska i... I przegraliśmy. Niestety już w drugim spotkaniu przegrywamy. Jeszcze Paredes ma sytuację. Jeszcze jednego gola tracimy niestety. No trzy jeden, no to nie jest zbyt fajny wynik. Przegrywamy, no. Szkoda. Mamy nawet nie najgorsze paczki. Otworzymy sobie osiem, dwa plus. O i mamy jeszcze paczkę osiem cztery za zadania cztery tysiące, pięć tysięcy niecałe. W ogóle mega chcę mieć sto milionów. Na razie mam dziewięćdziesiąt trzy, osiem, trzydzieści, trzysta osiemdziesiąt, no czyli mało brakuje. Adama Traore. Mamy nagrodę. Jeszcze mamy dobrą paczkę. I czyżby nie? Jeszcze dużo potrzebujemy na piętnaście tysięcy coinów. Tu nie ma zbyt dobrych nagród, bo najlepszy jest ten Emery. A na przykład tutaj mamy Pelego sto dziewięćdziesiąt sześć. Mamy Toty paczkę z gwarantowaną kartą Toty. Ballon d'Ora do wyboru, Toty y, i Toty Himpaka do wyboru, Pika. Roberto Firmino dziewięćdziesiąt dwa, y, sto gold zawodników, dwie te karty. Missing card to nie jest zbyt dobra paczka, dziewięćdziesiąt dwa plus, Guimarães dziewięćdziesiąt jeden plus, Thunderstrucka dziewięćdziesiąt plus, jeszcze te, jeszcze Iñaki Williams Gigo, do wyboru numer ofur, do wyboru Winter Wildcards, dwie te karty mega rzadkie, jeszcze trzydzieści, y, jeszcze po trzydzieści kart Mega Gold Pack, sto dwadzieścia tysięcy, Al plus osiemdziesiąt jeden, Samuel Lino na karcie jakiejś, numerofur i, sto, i paczka z sto logami, to oczywiście były takie najlepsze rzeczy. Nie będziemy mieli Hadziego o ocenie osiemdziesiąt osiem. Nie jest on drogi. <coughs> Jeszcze Mateusz Nunes, on tam kosztuje pięćdziesiąt tysięcy niecałe. To wystawimy sobie go za czterdzieści sześć tysięcy. A ty? Dobra, ich nie będę sprawdzał. Sprzedajemy. osiemdziesiąt cztery plus. I tutaj mamy tylko osiemdziesiąt siedem Bastoniego. Ale Bastoni ma mega dobrą ocenę, nie? A da się go squicksellować?
Nie da się. Okej, on no coś tam kosztuje. siedemdziesiąt siedem tysięcy. Może być taka cena. I kurde.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego, kiedy masz swoje plany, ale coś nie układa się po twojej myśli,
Jeszcze na szczęście mamy paczkę Draft Mastery. Kolumbia L O B. Nic. Nic ciekawego, ale mega są ładne te karty, więc sobie go zachowam. No i to już koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika, bo lecimy po tysiąc dwieście subskrypcji. Tylko przypominam, że mamy codziennie od, od poniedziałku do, do niedzieli daily, codziennie filmik short, wbijajcie. Film codziennie będzie wychodził o godzinie osiemnastej, a shorts to tam kiedy będzie mi się, kiedy, ben, kiedy będę chciał zrobić, no to sobie zrobię. Yy, może rano. Rano raczej nie, chyba że w czwartek albo piątek, sobotę lub niedzielę. Ym, no bo szkoła jest, ale yy, no. Więc koniecznie yy, bądźcie na daily, jeśli oczywiście nie lubicie oglądać. Yy, subskrybujcie też kanał Miloxa, nasz, oglądajcie naszą piosenkę. No to co? Pa, pa.